Witajcie, drogie przedszkolaki. Nazywam się Stasia. Zapraszam Was na dzisiejsze zajęcia. Nauczymy się wielu ciekawych rzeczy i pobawimy się razem. Teraz zostawiam Was z panią Martą. Widzimy się potem. Miłej zabawy! Witajcie, drogie przedszkolaki. Przygotowałam dla Was zadanie, w którym będziecie musieli poszukać biedronek. Na tej planszy ukryłam dziesięć biedronek. Dam Wam teraz chwilę, żebyście się przyjrzeli, policzyli i spróbowali znaleźć wszystkie biedronki. I jak Wam idzie? Znaleźliście już kilka? Dam Wam jeszcze chwileczkę. Uwaga, uwaga! Zaczynamy szukać biedronek od lewej strony do prawej strony. Pierwsza biedronka znajduje się tutaj. Zobaczcie, zaraz przy domu, przy kwiatach. Zabieramy biedronkę, odkładamy ją na bok. Hmm, gdzie znajduje się druga biedronka? Druga biedronka, zobaczcie, znajduje się zaraz przy ogródku albo nawet w ogródku warzywnym. Szuka warzyw do zjedzenia. Zobaczcie, tu jest. Odłożymy ją na bok. Gdzie jest następna biedronka? Pokażcie paluszkiem, gdzie jest następna biedronka. Następna biedronka od lewej strony znajduje się tutaj, pośród pięknych, kolorowych kwiatów. Szukamy następnych biedronek od lewej strony, od lewej strony do prawej szukamy. Spójrzcie, następna biedronka znajduje się na werandzie, tuż obok konewki i miotły. Zabieramy ją i kładziemy obok. Policzmy, ile biedronek już znaleźliśmy. Jeden, dwa, trzy, cztery biedronki znalezione. Zostało jeszcze sześć. Szukamy kolejnej biedronki. Od lewej strony szukamy, szukamy. Zobaczcie, znalazłam tuż obok rękawiczek i rzodkiewek i sadzonek. Znajduje się nasza kolejna biedronka. Szukamy następnej.
Poszukajmy, poszukajmy. O, znalazłam. Zobaczcie, na kamieniach znajduje się kolejna biedronka. Zabieram ją i kładę obok planszy. Policzmy, ile biedronek już znaleźliśmy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy już sześć biedronek, zostały cztery do znalezienia. Dam Wam jeszcze chwilę, jeszcze jedną szansę na znalezienie biedronek. Szukamy, szukamy. Spójrzcie, tuż obok szklarni, pośród kwiatów znajduje się kolejna biedronka. Szukamy następnej, od lewej strony do prawej. O, znalazłam, zobaczcie. Pod karmnikiem na drzewie znajduje się biedronka. Pewnie wspina się do listków. Szukamy następnej biedronki. Gdzie znajduje się następna biedronka? Znaleźliście? Następna biedronka znajduje się, zobaczcie, tutaj, po, pośród trawy, przy grabiach, przy moście. Czy zostały jeszcze jakieś biedronki? Policzmy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Została nam jeszcze jedna biedronka. Czy widzicie, gdzie się znajduje? Zobaczcie, tutaj przy grabiach, przy wężu ogrodowym na, siedziała ostatnia biedronka. Spójrzcie, przygotowałam dla Was trzy obrazki. One przedstawiają nam pewną historię. Zastanówcie się, jaka historia będzie opowiedziana. Dam Wam chwileczkę. Powiedzcie, co dzieje się na pierwszym obrazku? Chłopiec zbudował wieżę. Co stało się potem? Co stało się z wieżą? Powiedzcie. Wieża się przewróciła. I co stało się potem? Co zrobił chłopiec? Doskonale, chłopiec się popłakał. Pewnie było mu smutno, że wieża się przewróciła. Teraz spójrzcie na kolejne obrazki i zastanówcie się, co to za historia, co po kolei się wydarzyło.
Co się dzieje na pierwszym obrazku? Zobaczcie, pani w czerwonej sukni śpiewa, jest na scenie, pewnie występuje przed publicznością. I co potem się zdarzyło? Kto przyszedł? Przyszła myszka, zobaczcie. I co potem się stało? Pani przestraszyła się myszki i zobaczcie, zrzuciła mikrofon. Spójrzcie proszę na te dwa obrazki. Przedstawiają one domy. Czy są one takie same? Nie. Dlaczego? Dobrze, ponieważ ten dom jest wyższy, ma więcej pięter. Teraz spójrzcie na te dwa obrazki. To jest wersja troszeczkę trudniejsza, ale jestem pewna, że dacie radę. Czym różnią się te dwa domy? Przyjrzyjcie się uważnie. Policzcie okna. Zobaczcie, ten dom ma jedno okno mniej. Tutaj brakuje okna. Zobaczcie, widzicie różnicę? Tutaj jest jedno okno mniej. Spójrzcie teraz na te dwa piórka. Czy są one takie same? Nie, nie są takie same. Czym one się różnią? Powiedzcie proszę. Fantastycznie, zobaczcie. To piórko tutaj ma zielony pasek, a to piórko tutaj jest żółte. W tym zadaniu spójrzcie proszę na szereg obrazków. Co nie pasuje do reszty? Ale najpierw spróbujmy sobie nazwać to, co jest przedstawione. Co to jest? To jest krzesło. Co to jest? To jest fotel. Co to jest? To jest stół. A to? To jest, zobaczcie, taboret, tak? Teraz powiedzcie mi, co nie pasuje do reszty? Jedna rzecz nie pasuje.
Nie pasuje stół. A zastanówcie się, dlaczego nie pasuje stół. Stół nie pasuje do reszty, ponieważ nie służy do tego, żeby na nim siadać. Pozostałe rzeczy, czyli krzesło, fotel i taboret, służą do siadania. Spójrzcie proszę na te cztery obrazki. Co one przedstawiają? Nazwijmy sobie najpierw. Co to jest za zwierzę? To jest lew. Co to za zwierzę? To jest słoń. Co to za zwierzę? To jest pingwin. Co to za zwierzę? To jest żyrafa. I teraz, moje drogie przedszkolaki, powiedzcie proszę, co nie pasuje do reszty. Dobrze się zastanówcie, gdzie te zwierzęta żyją. Zobaczcie, nie pasuje pingwin, ponieważ żyje tam, gdzie jest zimno. Pozostałe zwierzęta, czyli lew, słoń i żyrafa, żyją w ciepłych krajach, na przykład w Afryce, na ciepłym kontynencie, tak? Przejdziemy teraz do materiału atematycznego. Zobaczcie, na pewno pamiętacie nazwy tych figur. Przypomnijmy je sobie. Co to jest? To jest koło. Tu również mamy koło. Co to za figura? To jest kwadrat. A to, pamiętacie nazwę tej figury? To jest trójkąt. Świetnie. Która figura nie pasuje do reszty? Zobaczcie, nie pasuje to koło, ponieważ ma inny kolor. A jaki to kolor? To jest czerwony, świetnie, a pozostałe figury są w kolorze niebieskim. Spójrzcie proszę teraz na te cztery koła i powiedzcie, które koło nie pasuje do reszty?
To koło nie pasuje do reszty. A dlaczego? Zobaczcie, te trzy koła są zakolorowane, są pełne. A tutaj mamy tylko sam czerwony kontur, a koło jest w środku puste, jest białe, tak?
Witajcie ponownie. Dziękuję za wspólną zabawę i naukę. Do zobaczenia jutro.